Dawno temu młody wojownik wspiął się wysoko na drzewo, by zabrać z orlego gniazda jedno jajo. Zaniósł je do kurnika, gdzie leżało wśród małych kurzych jaj. Kiedy nadszedł czas, skorupa pękła i wykluło się orle pisklę. Rosło razem z kurczętami, ucząc się dziobać ziarno i grzebać w piachu. Pewnego dnia młody orzeł spojrzał w niebo i zobaczył wysoko nad sobą dwa majestatyczne orły szybujące w blasku słońca. Rozłożył skrzydła i przez chwilę poczuł, że mógłby wzlecieć. Wtedy obok niego stanęła kura. Spojrzała na niego z lekkim szyderstwem i powiedziała: Nie bądź głupi, tylko orły mogą latać tak wysoko. Młody orzeł zawahał się, złożył skrzydła i wrócił do dziobania w piachu. Nie pozwól, żeby cudze ograniczenia stały się twoimi. Jeśli chcesz więcej takich historii, kliknij subskrybuj.